Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dojechałem, wróciłem do domu. Tak jak wam mówiłem, nie było mnie półtora tygodnia, byłem na pogrzebie u babci i później zostałem troszeczkę z mamą, co by ją wesprzeć, bo dziewczyna przeżywa lekkie załamanie psychiczne. Jak wiecie, po stracie bliskiej osoby niestety są różne, że tak powiem, przemyślenia, człowiek jest zdołowany i tak dalej. Słuchajcie, dzisiejszym nagraniem tak mnie trochę sprowokowaliście, bo dostałem kilka maili z pytaniem: Robert, a co sądzisz o tych wyborach prezydenckich? Mógłbyś nagrać jakiś krótki filmik? Słuchajcie, ja generalnie staram się nie wypowiadać na tematy wiary i na tematy polityczne, ponieważ wiem, że mogę sobie jedyne czego narobić, to po prostu wrogów. Ale zaryzykuję to krótkie nagranie i przedstawię Wam bardzo szybko moje zdanie na temat tych wyborów, każdych kolejnych i tak dalej, i tak dalej. I poznacie moje zdanie, które nie zmienia się od dawien dawna i jestem stały, że tak powiem, w uczuciach do polityki i powiem Wam tylko tyle. Ja jestem generalnie już prawie, prawie półwiecznym człowiekiem, już przeżyłem prawie pół wieku, więc trochę się tych wyborów już naoglądałem, nadal mam te 40 parę lat, to tak ładnie brzmi i powiem Wam tylko tyle. Trochę jestem zmęczony, więc dlatego tak nie mówię z takim entuzjazmem. Trochę tam przejechałem kilometrów, więc wybaczcie. Słuchajcie, ja jestem pod gigantycznym, gigantycznym wrażeniem, jak politycy podzielili nasz kraj. To jest po prostu, ja to wszystko obserwuję z boku, nie biorę, broń Boże, w tym udziału i powiem Wam, że jestem pod gigantycznym wrażeniem, jak można ludziom zrobić sieczkę w mózgu i ci ludzie, słuchajcie, nieraz często, gęsto są w stanie się nawet i pobić i starsze osoby są w stanie się pobić o jakieś poglądy polityczne. No dla mnie większej beki to już po prostu nie ma na świecie. Polityka to jest dla mnie jakiś taki teatrzyk i powiem Wam, że tak jak mówię, żyję prawie pół wieku w tej Polsce i powiem Wam szczerze, że no chyba nie zmieniło się dla mnie, zwykłego szarego człowieka, kompletnie nic na przestrzeni tych lat, jak sam sobie człowiek nie zadba o własny byt, o to, żeby żyć w miarę na jakimś tam poziomie, no to jedyne kolejne rządy, z tego co przynajmniej ja widzę, to tylko po prostu wrzucają kłody pod nogi, czy to przedsiębiorcom, czy to jakimś ludziom, którzy cokolwiek chcą w tym kraju zrobić. Nie daj Boże w tym kraju być chorym, bo tak jak wam nieraz mówiłem, jak miałem 5 lat, służba zdrowia była w stanie opłakanym, jak miałem 10 lat, była w stanie opłakanym, później miałem 20, 30, 40 lat, była w stanie już agonalnym i w tej chwili mam 49 i służba zdrowia nadal jest w stanie masakrycznym. Nie polecam nikomu chorowania, bo wtedy dopiero zobaczycie, O czym mówiłem, ja też kiedyś nie wierzyłem, mówię, co ci ludzie tak narzekają, a dopiero kiedy się zderzyłem z taką niestety rzeczywistością i musiałem skorzystać z Państwowej Służby Zdrowia, wtedy dopiero zobaczyłem, jaka to jest masakra i jak ci wszyscy kandydaci przy każdych jednych wyborach po prostu lepią nam takie kity i powiem wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem, że ludzie nadal się na to łapią. To jest coś nieprawdopodobnego. Ja nie wiem, czy ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że mają jedno życie, że powinni to poświęcić na własne życie, na bliskich, na siebie, a nie na to, żeby być jakimś długopisem i raz na parę lat iść, klikać coś i skreślać i łudzić się, że coś się zmieni. Słuchajcie, w mojej opinii nie zmieni się kompletnie nic, obojętnie kto te wybory wygra, a ja już prawdopodobnie wiem, kto je wygra i zaraz wam pokażę i powiem dlaczego. Słuchajcie, najbardziej w tych, oglądałem chyba ze dwie te debaty i najbardziej mi się podoba kandydat Krzysztof Stanowski, pan Krzysztof Stanowski. Zamierzam się wybrać na mecz drużyny Weszło, pogadać z panem Krzysztofem, pogratulować mu, bo on po prostu idealnie to wszystko ubiera w słowa, idealnie punktuje tych wszystkich panów, którzy tak naprawdę uprawiają teatrzyk i uwierzcie mi, obojętnie kto z nich nie wygra, zwykłemu szaremu człowiekowi nie zmieni się kompletnie nic. Dlaczego tak twierdzę? Ponieważ mam 49 lat, już trochę tych wyborów widziałem i uwierzcie mi, po żadnych nie zmieniło się kompletnie nic. Pytacie mnie, za jaką jestem opcją polityczną? Za żadną. Nie chodzę na wybory, nie interesują mnie wybory, nie daję się nabierać na teksty. Kiedyś mama mi takie teksty rzucała, a jak nie pójdziesz na wybory, to nie masz prawa głosu, nie masz prawa później krytykować. I ja tak kiedyś, dawno, dawno temu chodziłem, a w pewnym momencie stwierdziłem, kurczę, przecież to nie ma najmniejszego sensu. Nie ma to najmniejszego sensu, już się na to nie daje nabierać. Mówią na przykład, tak jak pan Stanowski ich wypunktował ostatnio, mówią, że zlikwidują fundusz kościelny. I ktoś tam mówi, zlikwidujemy to w ciągu pierwszych 100 dni. Mija 100 dni, mija 200 dni, mija 300 dni. Ten gościu, który to obiecywał, rządzi dalej, nic się nie dzieje. Teraz facet wychodzi i mówi, że trzeba zlikwidować fundusz kościelny. I to jest jeden z wielu, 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 wielu przykładów, gdzie oni coś obiecują i później naród polski, wspaniały naród polski, ale tak niesamowicie naiwny, daje się po prostu łupać chyba co te 4 czy to co 5 lat, nie wiem co ile są te wybory. I u nas to jest tak od wyborów, słuchajcie, do wyborów. Parlamentarne, teraz prezydenckie, za chwilę samorządowe i to jest niekończąca się kampania. I ci wszyscy panowie tu na tym zdjęciu, poza tym jednym sympatycznym panem Stanowskim, no wydaje mi się, że po prostu mówią ludziom to, co ludzie chcą usłyszeć i I dziwię się, naprawdę ja się dziwię, że ludzie się dalej na to nabierają. No przecież to jest, słuchajcie, to jest, no tak jak powiedział Stanowski, no to zaczynamy teraz, słuchajcie, to jest ten czas, on tak powiedział, to jest ten czas na farmazony, więc ja pobiję wszystkich, 60% tańszy prąd i 6 elektrowni atomowych w pół roku. No i on wie, to on to robi sobie z tego po prostu bekę. Ale oni wszyscy pozostali nie robią sobie beki, oni to teoretycznie mówią naprawdę, ale wiedzą doskonale, że oni tego nie zrealizują. Nie wiem, to jest po prostu nieprawdopodobne, serio wam mówię, jako prawie 50-latek nieprawdopodobne, że ludzie się na to non-stop nabierają. I teraz każdy z tych ludzi, których widzicie, może mówić se cokolwiek, cokolwiek, dowolne. Chcecie w Pcimiu Górnym autostradę, to wyjdzie jakiś pan, powie, słuchajcie, żeby tylko pozyskać głosy ludzi z Pcimia, powie, będziemy budowali autostradę. Ktoś powie, że pielęgniarki za mało zarabiają, no więc wyjdzie któryś z tych panów, powie, słuchajcie, wzrośnie pensja pielęgniarek. Czy wzrośnie? 99,9%, że nie. Bo ten pan później powie, że on nic nie może, że to nie tak jest, było prosto, jakiemu się wydawało, że no zawsze są jakieś wytłumaczenia i w kolejnej kampanii znowu ten pan będzie jeździł, będzie mówił, aha, no to pielęgniarkom trzeba podwyższyć. Cały czas, tak mam wrażenie, to jest moje tylko oczywiście zdanie, teatr, totalny teatr i ludzie jeszcze, że ludzie się tym podniecają, no to powiem wam szczerze, no zachodzę w głowę, jak to się dzieje. Czy ludzie mają tak nudne życia? Czy ludzie nie mają już kompletnie co robić? Ja naprawdę nie oglądam telewizji, ale wolałbym M jak Miłość włączyć, bo wiem, że to jest scenariusz, wszystko jest fikcją i przynajmniej mam jakieś czyste sumienie, że oglądam fikcję. A tutaj słucha się tych gości i no i spytacie mnie, czy ja pójdę na wybory? No ludzie, ja wolę iść do lasu z dzieckiem, pojeździć na rowerze, niż marnować czas na to, żeby iść skreślić cokolwiek, co w mojej opinii nic kompletnie mi nie zmieni. Wręcz zdecydowanie czasami mam wrażenie, że oni jakieś uchwalają jakieś rzeczy, które mają na celu tylko, nie wiem, pomóc być może jakiejś małej grupie ludzi, ale resztę takich zwykłych ludków jak ja po prostu mają cały czas tylko jakieś w zamyśle dojeżdżanie. Z bankomatu mogę wypłacić 800 zł, czyli jak chcę wypłacić, nie wiem, 25 tysięcy na wycieczkę, to ja muszę stać przy tym bankomacie i z reklamówką i po 800. Nie, to jest... Ja wiem, tak, no za chwilę ktoś powie, a to by się powodzi jeździć na wycieczki. To był przykład, na żadne wycieczki nie jeżdżę. Słuchajcie, wiecie co? Marzę, żeby dożyć takiego czasu. Odpaliłem sobie teraz czata GPT i wpisałem sobie, ile na taką kampanię prezydencką leci tak zwanego szmalu z dymem. Ile ci ludzie wydadzą wszyscy, żeby namawiać nas, przekonywać nas, że oni są najlepsi, że oni coś tam zrobią.
No i tutaj mi ChatGPT 2020 rok, razem panowie wydali tyle i tyle. Razem maksymalnie wszyscy kandydaci mogli wydać około 235 milionów złotych na kampanię prezydencką. Powiem wam, że łapię się za głowę i jak zdarzy się cud i któryś z tych kandydatów będzie słuchał mojego filmu, to ja mam do niego serdeczną prośbę. Słuchaj, kolego, koleżanko, zrób, podpowiadam ci teraz taki zabieg marketingowy, a zyskasz miliony poparcia. Wejdź sobie na stronę siepomaga.pl. Zobacz, tu jest taka strona i na tej stronie codziennie, ja dostaję codziennie maile, gdzie Bartuś, Agatka, jakieś inne dzieci, starsi ludzie żebrają, skamlają o pieniądze. 7 milionów, już to zebrał 3900, jest coraz gorzej, błagam, ratuj moją córeczkę. Córeczka może umrzeć. Czemu? Bo nie ma pieniędzy na leczenie. A państwo na kandydaci wydadzą 250 baniek na jakieś plakaty, spoty, na tak zwany teatrzyk według mnie. To jest moje tylko zdanie. Teatrzyk mający na celu, nie wiem, nabrać ludzi po raz kolejny, że coś się zmieni, że będzie coś lepiej. Wydaje mi się, że nic nie będzie lepiej. To jest tak z reprezentacją Polski. Może sobie przyjść 49 trener i 72 i to się nic nie zmieni. To się po prostu nic nie zmienia. I jak jesteś młody, masz tam 20-30 lat, no to jeszcze się na to łudzisz. Jeszcze masz taką nadzieję, że a tam co ten Robert pierdzieli, może to się coś zmieni, może będzie lepiej, muszę iść na te wybory, bo może się coś zmieni. Niestety cię, młodszy kolego, rozczaruję. 99,9 nie zmieni się nic, a możesz sobie ten film zatrzymać, puścić go za rok, za dwa, za trzy, spisz sobie na kartce, co twój kandydat obiecywał i za te 4 czy 5 lat zerknij na tą kartkę i sprawdź, czego dotrzymał. Ja ci już mogę powiedzieć, że pewnie w większości nie dotrzyma, bo nie może, bo coś. I ciekaw jestem, czy dożyję takich czasów, że ktoś, kto będzie kandydował na prezydenta, powie: słuchajcie, ja nie chcę wydać tych 20 milionów na to, żeby rozklejać plakaty, robić spoty i tak dalej, obiecywać wam gruszki na wierzbie, tylko ja na przykład, zobaczcie, pomogę Julii Kozłowicz 9 lat, bo Julia nie ma prawej rączki, a lewa nie działa. I Julia potrzebuje 193 814 zł. No to przecież to dla państwa polityków to jest śmiech na sali. Ktoś inny potrzebuje 8 zebrał tysięcy, ktoś potrzebuje 600 tysięcy, ktoś potrzebuje 14 milionów, zobaczcie. Ale oni 250 wydają na kampanię.
Jak znajdzie się ktoś, daję wam słowo honoru, kto powie, słuchajcie, ja nie robię plakatów, nie robię reklam i tak dalej, ja uratuję Michała, ja uratuję tego małego człowieczka, ja uratuję tego małego człowieczka, wzrosła cena leku, to ja pójdę i będę stał 20 godzin, żeby złożyć podpis dla takiego wspaniałego, fantastycznego człowieka, który nie wiecie, co zrobi z tą kasą, tylko ją uratuje ileś istnień ludzkich. Życie człowieka jest bezcenne. Zobaczcie, jak to wszystko się dzieje. A kto wygra wybory? Słuchajcie, no przecież zajmujemy się bukmacherką. Kolega mój mocno przeżywał. Ja mu dwa miesiące przed wyborami w Stanach mówię, słuchaj, nie ma się czym podniecać. Kampanie, nie kampanie, wygra Trump, wygrają republikanie. On mówi, co ty gadasz? A ja mówię, słuchaj, wejdź sobie na STS-a i zobacz, jak typują miliarderzy, którzy mają firmy bukmacherskie, które mają dostęp do takich informacji, do których my nie mamy i wystarczy tylko zobaczyć. I co się okazało? On mi najpierw mówił, nie, niemożliwe, co ty, Trump nie wygra. Okazało się, że wygrał. Był kurs 1,60. Wchodzę sobie na STS-a, wybory prezydenckie, chłopaki wydają pieniądze, na się pomaga, ludzie żebrają dalej o to, żeby przeżyć. Słuchajcie, wy tego być może nie rozumiecie. Ja tak jak wam powiedziałem, ja kiedyś też tak sobie to prawym wpuszczałem, lewym wpuszczałem i mówiłem sobie, kurczę, przecież to jest... Przecież to się chyba nie dzieje, to się pomaga, to się nie dzieje. I dopiero jak kumpla spotkałem, kumpla takiego mega fajnego Sławka pod sklepem spożywczym w Warszawie i stał z jakąś karteczką, z jakąś tekturką. Ja mówię, Sławek, co ty robisz, jaja jakieś? Pranka robicie jakiegoś? On mówi, nie, urodziło mi się dziecko z rozszczepionym kręgosłupem i dostaję, nie pamiętam, on mi tam rzucił jakąś kwotę, i dostaję od państwa 1200 zł na rehabilitację, a potrzebuję miesięcznie 6000. Ja mówię, i co teraz? No i teraz mi pozostało żebrać na stronach siepomaga.pl pod sklepem spożywczym. I dopiero jak sami dotkniecie tego problemu, nie życzę wam tego za nic, to wtedy będziecie wiedzieli, o czym ja mówię. To jest podłe, to jest mega podłe, że ktoś wydaje kilkaset milionów, a nie uratuje ileś dzieci, życia tym dzieciom. Jedno to życie jest warte miliard razy więcej niż ta cała gówniana kampania. Jedno życie, a tych żyć można za te 250 milionów uratować wiele, ale nikt z tych ludzi nie wpada na ten pomysł. Podpowiadam im, marketingowo mistrzostwo świata. Myślę, że mielibyście miliony, miliony głosów, bo mówiliby o was w telewizji, w radiu, wszędzie. Pisaliby o was w gazecie. Gdyby się znalazł taki jeden gość, który powie, słuchajcie, nie robię kampanii, wchodzę na Siepomaga, ratuję trzy duszyczki, trzy małe istotki, ratuję, przelewam tą kasę, co miałem wydać na plakaty, na spoty reklamowe i tak dalej, przelewam, ratuję te dzieci. Dla mnie były to mistrz. Czy znajdzie się taka osoba? Nie. Dlaczego?
Odpowiedzcie sobie sami. Zobaczcie, kto wygra wybory prezydenckie. Rafał Trzaskowski 1,40. Dziękuję, wszystko w temacie. Po co są dalsze kampanie? Po co są dalsze? Naprawdę się łudzicie, że pan Karol może wygrać? 3,25? Z moich obserwacji ponad 20-letnich na 10 takich typowań myślę, że bukmacher pomylił się na 10. Raz albo dwa razy. Maksymalnie. Czy jest szansa, że się tu pomyli? Bardzo mała. Więc my już wiemy, kto będzie prezydentem. To jest proste. My dalej możemy zobaczyć, jakie będą wyniki procentowe, słuchajcie. Zapiszcie sobie, wejdźcie na tą stronę, czy na jakąkolwiek inną. Zobaczcie. I już wiemy, ile on zdobędzie punktów. Wszystko już wiemy. Ale ludzie dalej się łudzą, dalej chcą se skakać do gardeł, dalej myślą, że jak wygra Marek, to będzie lepiej, jak wygra Witek, to będzie gorzej. Nic się nie zmieni. Dla ciebie i dla mnie, szarych, zwykłych obywateli, nie zmieni się nic. Dalej będziesz dostawał na różnego rodzaju wezwaniach do urzędu. Z tyłu będziesz miał, że grozi ci kara więzienia albo mega grzywna, jak się nie stawisz. Jak będziesz prowadził działalność, to będziesz miał masę kontroli, będą ci chcieli dojeżdżać, będą ci blokowali konta. Jak będziesz chciał zainwestować gdzieś kasę, to za chwilę cię obłożą tyloma podatkami, że nie opłacić się to w żaden sposób. Więc jak żyć? Ja wam powiem, jak żyć. Wyłączyć telewizję, olać te wszystkie wybory po kolei, zająć się swoim życiem, cieszyć się słoneczkiem, jechać sobie nad morze, morsować, wypoczywać, bawić się, bawić dzieci i żyć. I żyć, bo mamy jedno, jedyne życie. Jak widziałem, jak spuszczają trumnę do piachu, to pomyślałem sobie, kurczę, przecież to wszystko nie ma sensu. Trzeba żyć. Jacyś pożal się Boże hejterzy. Oni myślą, że ktoś to czyta. Przecież to jest śmiech na sali. Małe, sfrustrowane ludki, które coś tam sobie wpiszą w sieci. To jest masakra, powiem wam. Dożyliśmy takich czasów, że dziwny jest ten internet, to nie są moje klimaty do końca. Zdecydowanie wolałem spotykać się z ludźmi na żywca, chodzić na ogniska, na jakieś różne, wiecie, prywatki, kiedyś to się mówiło, jakieś domówki i tak dalej, niż teraz to, co się dzieje, że wychodzi jakaś... A, szkoda gadać, dobra. Także mamy, słuchajcie, tutaj wszystko, kto wygra, kto nie wygra, wybory prezydenckie i słuchajcie, nawet kto wygra pierwszą turę, kto będzie w drugiej, wszystko to już jakby jest wiadomo, wszystko już można, tam ma być jakaś debata, to już jest raczej według mnie kompletnie niepotrzebne, bo już i tak wiadomo, że pan Rafał to wygra, więc ja już mogę powiedzieć, panie Rafale, serdeczne gratulacje. No i mam nadzieję, że pan zrealizuje cokolwiek z tych swoich obietnic i że faktycznie zwykłym szarym ludziom takim jak ja cokolwiek się zmieni. Ja nie oczekuję, że benzyna będzie po 2-3 złote, ale żeby było to państwo przyjazne, żeby było jakieś takie, że człowiekowi się tu żyje fajnie. Żebyście na przykład zapewnili, że nasz kolega zza wschodniej granicy nie uderzy w nas żadną rakietą. Żebyście dawali po prostu takie, wiecie, no, prawdziwe informacje, a nie ściema goni ściemę i długopis, trzeba zrobić wszystko, wydać 250 baniek, żeby pan długopis czy pani długopis przyszła, odkreśliła i była szczęśliwa, że zagłosowała na tego czy na tego. To jest moje, słuchajcie, zdanie. To się nie zmienia. Za 4, za 5 lat kolejne wybory i zobaczycie, jak będziecie słuchali tego filmu za 10 lat, że miałem rację. Nie zmieni się nic kompletnie, ale ludzie dalej będą sobie skakali do gardeł. Nawet spotkałem się teraz w Warszawie z kumplem, a on mi mówi, że tylko Karol Nawrocki, tylko Karol Nawrocki. Ja mówię, a czemu tak? Bo on jest najlepszy. Ja mówię, a czemu jest najlepszy? Nieważne, ale jest najlepszy. A ja mówię, a może pana Rafała Trzaskowskiego? Nie, co ty jesteś głupi, zaczął mnie wyzywać. I ja myślę sobie, Boże, Radek, powaliło cię już, ciebie też wkręcili w tą wojenkę? Też będzie się... Robert, nie! On się zaczął tak podniecać, że ja w pewnym momencie mówię, chłopie, weź się opanuj, ja nigdzie nie idę, nie mam czasu, wolę iść do lasu na jagody i na grzyby. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Sorry, że to tak długo trwało, jak ktoś dotrwał do końca, to dzięki serdeczne i bądźcie zdrowi, zdróweczko jest najważniejsze. I tak jak powiedział 81-letni pan na poczcie w Warszawie, na placu Hallera, a się go spytałem, co pan robi, że pan ma tak świetną formę. I pan po raz kolejny powiedział, jak wielu takich starszych panów, ruch to zdrowie. Także ruszajcie się, jedźcie zdrowo, nie jedźcie w tych maksyfach i w tych innych, nie dajcie się truć, bo później będziecie musieli się leczyć w Państwowej Służbie Zdrowia i zderzycie się z gigantycznym hardcorem, czego wam nie życzę. Dla wszystkich pozostałych zdrówka, bądźcie zdrowi i za chwilę aktywuję wszystkie nowe osoby, podpisuję na maile, także dajcie szansę. Kupony AKO ruszają planowo w maju. Wszystko już jest prawie gotowe, także bądźcie cierpliwi, jeszcze się nawygrywacie. Trzymajcie się, strzałka, cześć.